Cześć, tutaj Mateusz.
I Marzena. Rozmawiamy o ustawieniach.
Witajcie w podcaście Rozmawiamy o ustawieniach, miejscu, gdzie rozmawiamy o życiu, pracy i relacjach z punktu widzenia ustawień systemowych według Berta Hellingera i szeroko pojętego rozwoju osobistego.
Jeśli szukasz inspiracji, praktycznych wskazówek i rozmów, które zmienią perspektywę, jesteś w dobrym miejscu.
Zasubskrybuj nasz podcast, żeby nie przegapić nowych odcinków i dołącz do grona osób, które świadomie ustawiają swoje życie na sukces. <laughs> Pięknie.
Pięknie. Czyli ustawiają swoje życie na sukces. Ale żeby ustawić to swoje życie na sukces, to z czym się najczęściej spotykamy?
Z autosabotażem?
Tak.
<laughs>
Tak, właśnie tak. Sami sobie przeszkadzamy.
No właśnie. Co to znaczy, że sami sobie przeszkadzamy? I dlaczego jesteśmy często mm, największą przeszkodą na drodze do swojego własnego sukcesu?
Przyczyn jest wiele, ale rzeczywiście doświadczamy czegoś takiego, że jeżeli sięgamy do czegoś, co jest duże w naszym życiu, czy też chcemy sięgnąć po więcej niż jest przyjęte w naszej rodzinie, to często siebie sabotujemy, czyli znajdujemy sobie najczęściej różne wymówki do tego, żeby nie zrealizować swojego celu. Czyli odwlekamy, czasami odwlekamy wręcz w nieskończoność. Czyli może to być tak, że przesuwamy sobie termin na realizację jakiegoś zadania z poniedziałku na wtorek, z wtorku na środę i tak dalej, aż w pewnym momencie jesteśmy zmęczeni już samym myśleniem o tym i przestajemy w ogóle zwracać na to uwagę. I temat się rozpływa. I to jest chyba takie najczęstsze i po tym najczęściej możemy zobaczyć, czy my rzeczywiście mamy tutaj jakąś blokadę taką, że nie możemy czegoś zrealizować, czy to jest jakaś blokada nasza wewnętrzna, gdzie my sami siebie sabotujemy. Do tego dochodzą jeszcze oczywiście inne formy, może to być jeszcze perfekcjonizm, gdzie wydaje nam się, że nic nie jest aż tak doskonałe, żebyśmy mogli wyjść do świata z tym. Na przykład ktoś pisze książkę i wydaje mu się, że ona jest ciągle niedoskonała i poprawia, i poprawia, i poprawia. I też tutaj patrzymy, czy rzeczywiście realnie pokazaliśmy komuś, kto wyraził nam swoją opinię, na przykład komuś, kto się zajmuje korektami, czy też my sami sobie wymyślamy w środku, że jeszcze nie, jeszcze nie właściwy czas. Wielokrotnie widziałam takie przykłady, gdzie nam się jeszcze wydaje, że jeszcze nie, A ludzie z zewnątrz, już cały świat zewnętrzny nam pokazuje, tak, to jest właśnie ten już właściwy moment. Tu już trzeba wyjść, tu już trzeba coś zrobić. Możemy oprócz tego jeszcze sabotować siebie w ten sposób, że ciągle w siebie nie wierzymy. No jak to? Jak ja mogę coś takiego zrobić? Słyszę czasami takie głosy na przykład, przecież ja jestem z małego miasta. Tutaj są ludzie lepiej wykształceni, lepsze uczelnie, wszystko jest takie inne. Jak ja sobie mogę tutaj odnaleźć swoje miejsce? I sami siebie sabotujemy przez to, że my w siebie nie wierzymy. A często jest tak, że te osoby, które mają mniej możliwości, starają się więcej i tak naprawdę tych zasobów w sobie mają więcej niż osoby, które mają wszystko podane na tacy. Bo większym wysiłkiem jest na przykład wyjazd na uczelnię do innego miejsca, z miejsca, w którym mieszkamy i to wymaga większego takiego, wiesz, sięgnięcia do swojej siły, jakiejś determinacji. I takie osoby często mogą więcej nawet skorzystać z tej nauki, która będzie, niż osoby, dla których jest to po prostu łatwe, bo przechodzą na drugą stronę ulicy, ponieważ nie jest, nie jest to związane z żadnym trudem, to takie po prostu jest. Jeżeli nie ta uczelnia, to jakaś inna. I my sami jesteśmy, uważam, dla siebie największymi krytykami. My sami. To nie ci ludzie na zewnątrz, nie ten świat wokoło, tylko my. I ważne jest z mojej perspektywy, z takiej perspektywy też ustawieniowej, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że ja mogę, ja mogę, ja daję sobie prawo do tego, żeby móc.
Powiedziałaś o tych sytuacjach, w których ten sabotaż samego siebie to jest takie coś wewnętrznego, czyli to są takie odczucia, czy odwlekanie czegoś, czy ten brak poczucia gotowości. Chciałbym zapytać o taki autosabotaż, który z jakiegoś powodu przychodzi do nas trochę z zewnętrznego świata. Ja mam um, sam w swoim życiu takie dwie sytuacje, dwie, dwa przykłady i to w sumie są takie przy, przykłady, które chyba wydaje mi się, że one legły w ogóle u podstaw tego, że stwierdziliśmy, że porozmawiamy o tym odcinku. Odkryłem po, podczas naszych nagrań, naszych rozmów też jakby zastanawiając się, dwie takie prawidłowości. Po pierwsze, często e, mam bardzo dużo problemów technicznych, z, na przykład jeśli się zdzwaniamy, czy nagrywaliśmy wcześniej nasze podcasty w formie wideo, że tutaj mieliśmy bardzo dużo problemów na przykład z internetem, kiedy chciałem coś zrobić. No nie? To też to jest taka rzecz, która dosyć często się zdarza z mojej strony, um, że na przykład jest jakaś ważna rozmowa i nagle internet przestaje działać, mimo że jakby fizycznie to nie ma żadnego powodu, żeby tak się działo, nie? Więc jakby sprzęt odmawia mi posłuszeństwa. To jest jedna rzecz, która... I ja kiedy się zacząłem tym zastanawiać, to mam wrażenie, że to jest takie trochę moje sabotowanie samego siebie, tak? Żeby to nie było tak, jakbym chciał. <laughs> No właśnie. A druga rzecz, <clears throat> druga, druga sytuacja, która się akurat dzieje często w, w moim takim środowisku zawodowym, że mam wrażenie, że Pojawia się w mojej pracy dużo błędów, które właściwie są bardzo głupimi błędami, które tak naprawdę nie powinny mi się zdarzyć. I ostatnio tak doszedłem do takiego wniosku, że ja z jakiegoś powodu sam sabotuję swoją pracę. Jakbym pokazywał całemu światu, że na przykład może jestem niewystarczająco dobry, żeby to robić. I zastanawiam się, na ile często takie właśnie mechanizmy też się mogą przytrafić i my nawet możemy sobie nie zdawać sprawy, że, właściwie, że tak naprawdę to nie o to chodzi, że jesteśmy do czegoś, że jesteśmy niekompetentni, ale że no coś w nas takiego jest, co próbuje nam pokazać, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. Ale oczywiście chodzi tutaj o takie, wiesz, małe błędy, takie małe, małe, małe rzeczy, które z jakiegoś powodu burzą ten obraz na przykład mnie jako profesjonalisty, a które właściwie no nie miały za bardzo prawa się wydarzyć, no bo to są jakieś takie małe przeoczenia. I ja tutaj zacząłem dopatrywać się takiego właśnie um, mechanizmu. Nie? I zastanawiam się, jak, na jak często ty się z czymś takim spotykasz w swojej pracy z klientami.
Ja bym spojrzała na to z dwóch stron, bo wydaje mi się, że poruszyłeś tutaj dwa tematy. Z jednej strony jest faktycznie ten autosabotaż, kiedy my nie realizujemy czegoś poprzez przesuwania, odciągania, w konsekwencji często nie robienia nic i nie podejmowania działań. To jest jedna sytuacja. A druga jest taka, jak tutaj powiedziałeś, ta pierwsza, kiedy są te przeszkody techniczne, to tutaj mam takie poczucie, że dotykamy oporu. I myślę, że na temat oporu sobie porozmawiamy jeszcze w, innych, w innym odcinku, może w następnym, bo opór też jest czymś, co nam sabotuje, ale tutaj jest coś takiego, że o ile ten autosabotaż, o którym dzisiaj rozmawiamy, my możemy w sposób świadomy wyjść z tego, o tyle opór jest takim mechanizmem, gdzie my mamy w ten opór wejść i zrobić pomimo. Ja bym to troszkę rozróżniła, wiesz, jako takie dwa elementy. Możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, kiedy mamy tak silny lęk przed poniesieniem porażki, że sabotujemy nasze działania, żeby nie doświadczyć tego lęku. Tak bardzo się boimy. Więc trzeba zobaczyć, zastanowić się, jeśli coś czujemy, że sami sobie tam na coś nie pozwalamy, to zobaczyć, z czego to wynika. Dlatego, że bardzo często lęk czy też strach kontroluje nasze wybory. I nasze wybory przestają być naszymi wyborami. To są wtedy wybory takie, które przychodzą gdzieś z zewnątrz i wtedy my realizujemy oczekiwania innych ludzi. I to przestaje być nasze. Jeżeli mamy coś takiego w sobie, że wiemy, że mamy takie, taką potrzebę, żeby wszystko było takie idealne i perfekcyjne, to też trzeba w jakiś sposób temu zadziałać, czyli dajemy sobie określony czas na to, żeby zrealizować konkretne działanie. Czyli nie robimy w ten sposób, że ja to zrobię dzisiaj, tylko ja to zrobię do godziny piętnastej dzisiaj. I wtedy nie mamy tego rozciągniętego na cały dzień, tylko faktycznie kończymy o tej godzinie piętnastej. Chodzi o to, żeby się umawiać ze sobą w takich krótkich perspektywach na zrobienie małych kroków, bo sabotować cały projekt to można w jednym momencie, ale jak to rozłożymy na małe kroki i się okaże, że część z tych kroków jest łatwiejsza, część trudniejsza, to jeśli okaże się, że my jednak coś zrealizowaliśmy, to potem łatwiej jest nam zrealizować następny krok, nawet jeśli on będzie nie do końca wygodny dla nas, wiesz? I cały czas kwestia ta, że jeżeli my cały czas nie wierzymy w siebie, to tutaj musimy niestety pracować nad swoimi przekonaniami, bo brak wiary w siebie może bardzo skutecznie nas odsunąć od naszego sukcesu. I nawet może być w ten sposób, że możemy mieć takie różne wymówki. Wiesz, że jestem niegotowy, niegotowa, może być przyjść coś takiego i tak mi się nie uda. To stajemy wtedy w prawdzie i opieramy się na faktach. Czy już była taka sytuacja? Co się wydarzyło? I co teraz mogę zrobić inaczej, żeby nie doświadczyć, jeżeli czegoś takiego trudnego doświadczyłem czy doświadczyłam. I znowu pracujemy nad tym. Bardzo ważne jest, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że wszystko co nowe jest gdzieś obarczone jakąś niepewnością. Niepewnością, a niepewność związana jest z lękiem. I to, że nie jesteśmy czegoś pewni, bo nie wiemy, jaki będzie rezultat, to jest oczywiste. Ale jeśli my będziemy sami sobie podcinać skrzydła, to szansa na realizację naszych pragnień jest bardzo niewielka. No bo co, nikt za nas niczego nie zrobi, tak? Jeśli siedzimy tutaj dzisiaj, no to musieliśmy zrobić, podjąć jakieś działanie, żeby tutaj siedzieć, żeby coś robić, a nikt za nas z zewnątrz niczego nie załatwi. I najważniejsze jest moim zdaniem zastanowienie się też, dlaczego ja tak mocno sabotuję. Co takiego jest, tak już patrząc z perspektywy ustawień systemowych, co takiego jest w mojej rodzinie, czy też co takiego było, że ja teraz sobie nie pozwalam. Jakie funkcjonowały przekonania w mojej rodzinie? Może były takie przekonania na przykład, że tylko ciężką pracą y, można y, się czegoś dorobić. To jest bardzo częste przekonanie, że tylko ci ludzie, którzy ciężko pracują, To można powiedzieć, że to są wartościowi ludzie, a teraz nagle my stajemy do jakiegoś projektu, który wydaje nam się lekki i sabotujemy to, no bo przecież to jest niemożliwe. Dlatego sięgamy do tego, czego się nauczyliśmy wcześniej i patrzymy sobie i szukamy jednego, drugiego, piątego przekonania i stajemy do tego, żeby zmienić to, żeby dać sobie prawo, że ja teraz mogę inaczej.
Wspomniałaś o tej sytuacji zawodowej. Jak tutaj możemy rozpoznać sytuację, bo wydaje mi się, że na przykład czekamy na klientów, nie pojawiają się klienci, coś takiego. Czy tutaj też możemy się dopatrzeć w pewnym momencie jakiegoś takiego no, nieuświadomionego autosabotażu, bo jak już patrzymy w tej perspektywie ustawieniowej, no to, no to zakładamy, że to, co gdzieś tam się dzieje wokół nas, może mieć właśnie różne, różne powiązania z przeszłością, z naszym rodem. I w jaki sposób tutaj można patrzeć na takie sytuacje, które, no właśnie, i jak też rozpoznać, które sytuacje w naszym życiu zawodowym, w pracy mogą być tak naprawdę wynikiem naszego podświadomego autosabotażu.
Jeżeli ktoś prowadzi firmę i doświadcza czegoś takiego, że nie przychodzą do niego klienci, to trzeba by się było zastanowić ustawieniowo z różnych przestrzeni. Czyli po pierwsze, jeżeli przyjdą klienci, to co się zmieni w moim życiu, co się wtedy wydarzy i czego doświadczę, czyli co się może wydarzyć. Mogę stanąć do sukcesu, mogę zarabiać pieniądze, mogę być, nie wiem, firma, firma może być widoczna, czy też ta osoba, która prowadzi firmę, może być widoczna. I patrzymy, zastanawiamy się, co się działo w naszym rodzie wcześniej. Czy takie zachowania są takimi, które przynależą do naszego rodu? Jak było w naszym rodzie? I czym my sobie pozwalamy na doświadczanie sukcesu, pomimo tego, że na przykład sukcesu w naszym rodzie nie było. I tutaj jest właśnie praca ustawieniowa też. To jest bardzo dobry przykład, Mateusz, bo to dotyczy nie tylko spraw zawodowych, ale też dotyczy relacji, czy na przykład jesteśmy w relacji, czy pozwolimy sobie w ogóle wejść w dobrą, zdrową relację, jeżeli u nas w rodzie wcześniej na przykład były kobiety z mężczyznami, którzy byli niedostępni emocjonalnie. Czy ja teraz sobie pozwolę na wejście w inną relację? A czy też nie będę sabotować, że pojawia się mężczyzna, który jest mężczyzną otwartym, uważnym, jest tutaj perspektywa na stworzenie fajnego związku, czy też idę w to, co było trudne w moim rodzie. I wtedy mogę też na tych poziomach nieświadomych sabotować przyjęcie takiego mężczyzny. Mimo że wydaje mi się, Że to jest w ogóle irracjonalne, no bo przecież czekam na takiego mężczyznę, ale to nie tak działa. Dlatego patrzymy też głębiej, bo ten autosabotaż będzie też związany z naszymi rodzinnymi sytuacjami. Jeżeli ktoś w naszej rodzinie cierpiał, to możemy mieć takie poczucie, że nie mamy prawa w ogóle być szczęśliwi. A jak nie mamy prawa być szczęśliwi, jeżeli mamy takie przekonanie, to będziemy wtedy doświadczać poczucia braku szczęścia w różnych sferach naszego życia. Może to być w pracy, może to być w relacjach, może być też w ten sposób, że czujemy, że nie możemy mieć lepiej niż nasi rodzice. To jest też bardzo częste. Czyli nie mogę mieć na przykład lepiej niż moja mama, która była niewidziana przez mojego tatę. Czy też wszelkiego rodzaju porównania, jeżeli patrzymy na nasz ród, na naszą rodzinę i widzimy, że u nas jest coś podobnie, to znaczy, że gdzieś sięgamy tutaj do jakichś schematów, które są rodowo już przynależne tutaj do naszego systemu. Dlatego ważne jest, żeby się temu przyjrzeć, że my czasami sabotujemy właśnie na tych poziomach nieświadomych, bo wiesz, to, że my uciekamy od czegoś, to my najczęściej nie zdajemy sobie z tego sprawy. No bo jak tak wprost się zastanowimy, no to tak, chcę wydać tą książkę, ale nie wydaję jej, no bo jeszcze nie jest za dobra. No to nie zastanawiamy się, co jest tutaj głębiej. Dlatego ja zawsze zapraszam do refleksji. Jeśli coś w naszym życiu nie funkcjonuje dobrze, albo też stajemy do czegoś, co jest dla nas niezrozumiałe z jakiegoś powodu, nasze zachowanie jest niezrozumiałe, to wtedy przyjrzyjmy się temu głębiej. Co się wydarzyło wcześniej, że my sobie na coś nie pozwalamy. Wiesz co, to takie niepozwalanie sobie na szczęście, to jest takie ogólne określenie, nie? No wiesz, szczęście, no każdy będzie to inaczej pojmował, ale to jest właśnie to, bo jeżeli ja wydam tą książkę, to poczuję szczęście. Sama realizacja, tak? I pytanie, czy mi na to wolno, czy ja sobie na to pozwalam. Jestem w pracy. No to wracając do tego twojego przykładu. Jestem w pracy, robię jakieś tam drobne błędy. Po co robię te drobne błędy? Co ja chcę pokazać? Może jest taka sytuacja, że tam jest ktoś, kto naszym zdaniem jest lepszy od nas i my próbujemy mu pokazać, że to jest prawda. A może jest coś jeszcze zupełnie innego ukryte. Może jednak my jako dziecko nie byliśmy chwaleni, nie, były nam wytykane błędy, to teraz te błędy robimy, żeby doświadczać tego dalej. Więc tych mechanizmów tutaj, które będą funkcjonowały, będzie bardzo dużo. Ale na pewno trzeba się nad tym zastanowić, bo to jest bardzo fajny temat do refleksji.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Mateusz, wiesz?
To tak zastanawiam się teraz, czy jesteśmy w stanie Uchwycić ten mechanizm, kiedy ta autosabotaż zaczyna funkcjonować w naszym życiu, czy to jest coś, tak jak mówisz, to tak, czy dobrze, czy tak to rozumiem, że możemy na jakimś podświadomym zupełnie poziomie um, czuć opór, jeżeli w takim świadomym życiu zaczynamy robić coś, co jest jakby trochę przeciwieństwem tego, co robiła na przykład nasza, nasza rodzina, nasz ród, tak? Co, co było gdzieś tam wgrane. Czyli jeżeli na przykład my jesteśmy, pochodzimy z jakiegoś środowiska, gdzie byliśmy bardziej przygotowani na porażkę, albo uważano, że trzeba ciężko pracować, że nie można zarobić, a my natomiast właśnie postanawiamy zrobić coś zupełnie innego, tak jak tutaj wspominasz, nie wiem, napisać książkę, osiągnąć sukces, czy pójść zawodowo w jakimś takim zupełnie odrębnym kierunku, to jakaś część nas może, no może nas blokować, ponieważ w jakiś sposób jakbyśmy robili coś wbrew tym, którzy gdzieś tam byli przed nami, czy naszemu rodowi, tak jakbyśmy patrzyli już takiego poziomu, poziomu ustawieniowego. Tak, tak to poczułem, jak, jak powiedziałaś.
Najważniejsze jest zauważyć, kiedy i czego nie robimy. Jeżeli czujemy, że coś jest dla nas ważne, ten przykład z książką, to napisanie książki jest dla nas ważne, ale odkładamy to w nieskończoność, to tutaj już trzeba się zastanowić, skąd to się bierze, dlaczego sobie na to nie pozwalamy. Jeżeli na przykład ktoś w naszej rodzinie był wykluczony i my w sposób nieświadomy możemy dążyć do porażki, żeby jakby zadośćuczynić jego losowi. Może być też tak, że na przykład ktoś w rodzinie sobie zmarnował życie, na przykład dziadek był alkoholikiem i my teraz z lojalności do niego też nie pozwalamy sobie na sukces i wybieramy różne destrukcyjne ścieżki. W przestrzeni nie mamy takich informacji zupełnie wprost. My dopiero na sali ustawieniowej widzimy, co się z czym łączy, bo jeśli temat tego autosabotażu będzie dotyczył wielu ludzi, to zdecydowanie, wiesz, na mniejsz-, w mniejszym zakresie, w większym zakresie, ale to będzie bardzo taki temat, który dotyczy wielu osób. Natomiast skąd to jest, skąd to się bierze, będzie w bardzo różnych miejscach w przestrzeni. Więc nie ma jednego tutaj rozwiązania, ale na pewno co warto zrobić, to to zauważyć, przyjrzeć się temu, zobaczyć, jakie mamy przekonania związane z sytuacją, której doświadczamy, y, zrobić sobie y, plan działania, który podzielimy sobie na małe, wiesz, odcinki. I ważne jest też, żeby zacząć budować odwagę do tego działania, pomimo strachu, pomimo lęku, który do nas przychodzi. I jeszcze jedna rzecz taka, chyba taka najważniejsza i podsumowująca, To rozmawialiśmy kiedyś na temat asertywności. To jest w ogóle bardzo dobry temat. Ale wiesz, asertywnym też trzeba być wobec siebie. I tak naprawdę, co może teraz zabrzmi w sposób, nie wiem, dziwny, to co powiem, ale powinniśmy my sami też sobie powie- postawić granice w tym momencie. Czyli stawiam sobie granice, gdzie z szacunkiem do moich przodków patrzę na ich los i na to, co było, pochylam się nad tym, ale mój los jest inny i ja realizuję swoje cele, idę do mojego życia. Rozumiesz? To jest ważne, bo my się skupiamy często też i my, wiesz co, Mateusz, w naszych rozmowach też, na tym, że coś inni gdzieś, jakiś świat zewnętrzny.
Mhm.
Co prawda my rozmawiamy o tym, co w nas jest, bo no, po to rozmawiamy, ale też się na tym skupiamy. A my mamy też w środku sobie pozwolić na to, żeby realizować nasze cele, realizować nasze pragnienia, nasze marzenia i siebie nie sabotować. A jeśli to zauważymy, to znaleźć takie kroki, takie rozwiązania, żebyśmy mogli iść dalej. I wtedy możemy być szczęśliwi. I wtedy możemy powiedzieć do tych przodków: ty nie byłeś szczęśliwy, ja to widzę, ale twój los jest inny. Ja pozwalam sobie na szczęście. I czujesz, jakie to uwalniające?
Tak, bardzo, bardzo. To jest taka zmiana, zmiana zupełnie perspektywy wtedy, nie? Że już nie muszę ci um, powielać twojej historii, żeby cię gdzieś tam utrzymać w pamięci w tej sytuacji.
Dokładnie tak.
No tak jak mówisz, chyba najtrudniejszą częścią tutaj jest sobie uświadomić, że to, co się dzieje, to jest właśnie autosabotaż, tak, że to my sami, sami sobie gdzieś podkładamy nogę. A te, to, to, w jaki sposób to będziemy robić, może być zupełnie zależne od osoby, tak? Każdy, każdy w inny sposób może to, um, może, może, może tak działać.
Tak. Może zadajmy takie pytanie do naszych słuchaczy. Czy wam też zdarza się sabotować własne cele? I jak sobie z tym radzicie? Jestem bardzo ciekawa odpowiedzi. Może macie jakieś swoje już sprawdzone sposoby i moglibyście się podzielić. Bardzo chętnie posłuchamy i chętnie też się tutaj odniesiemy do tego, bo najważniejsze jest, słuchajcie, to, co jest w naszym doświadczeniu. Bo teoretycznie możemy rozmawiać na każdy temat, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że realne zmiany w naszym życiu wywołuje działanie, więc trzeba coś zrobić, żeby była zmiana.
Dokładnie tak. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszam oczywiście na warsztaty do Łodzi, Wrocławia, Katowic, Krakowa. Wszystkie informacje są na stronie internetowej i pod naszymi odcinkami. Dziękuję, Mateusz, i do następnego razu.
Cześć.
Cześć, pa.